Dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie w drugim odcinku serii poświęconej częściom zdania. Dziś porozmawiamy o drugorzędnych częściach zdania, to jest przydawce, dopełnieniu i okoliczniku. Zapraszam do oglądania. Omawianie drugorzędnych części zdania zaczniemy od przydawki. To jest każdego określenia rzeczownika lub zaimka rzeczownego, które odpowiada na pytania. Jaki, jaka, jakie, czyj, czyja, czyje, który, która, które, ile, z czego, czego, kogo. Zobaczmy przykład. W wyrażeniu mądry uczeń oczywiście przydawką jest wyraz mądry. Poznajmy również podział przydawek ze względu na części mowy, którymi są wyrażone. Przydawka przymiotna. Wyrażona jest przymiotnikiem albo jedną z części mowy występującą w funkcji przymiotnika. Na przykład imiesłów przymiotnikowy, zaimek przymiotny, liczebnik porządkowy, liczebnik mnożny i liczebnik wieloraki. Zobaczmy przykłady. Szybki, wiszący, taki, czwartego, potrójny. Kolejny rodzaj przydawki, rzeczowna, wyrażona rzeczownikiem, tworzy z wyrazem określanym związek zgody, który obejmuje tylko kategorię przypadka. Zgoda co do liczby i rodzaju nie musi być zachowana. Przydawka rzeczowna występuje po wyrazie określanym. Między członem nadrzędnym a podrzędnym mogą pojawiać się wyrazy jak, niby, jako, mianowicie. I zobaczmy przykłady. Polonista, pomnik, jak kartofel. Przydawka dopełniaczowa. Wyrażona rzeczownikiem w dopełniaczu i oczywiście odpowiada na pytania kogo, czego. Przykłady: dziecka, ludzi. Ostatni rodzaj, przydawka przyimkowa. Oczywiście wyrażona jest wyrażeniem przyimkowym, na przykład z chemii od mieszkania. Kolejna część zdania to dopełnienie, które przede wszystkim wiąże się z czasownikiem, rzadziej przymiotnikiem, a jeszcze rzadziej przysłówkiem. Inaczej mówiąc, dopełnienie określa przedmiot, na który kieruje się daną czynność wyrażaną przez orzeczenie.
Dopełnienie wyrażane jest przede wszystkim rzeczownikiem, zaimkiem rzeczownym czy wyrażeniem przyimkowym. Dopełnienie, musicie pamiętać, odpowiada na pytania przypadków zależnych. To jest dopełniacz kogo czego, celownik komu czemu, biernik kogo co, narzędnik z kim z czym, miejscownik o kim o czym. Zobaczmy przykład dopełnienia w związku. Oglądamy filmiki. Oczywiście wyraz filmiki to dopełnienie. I jak zapytamy dopełnienie? Oglądamy co filmiki. No i oczywiście, jak już zauważyliście, dopełnienie filmiki wiąże się tutaj z czasownikiem oglądamy. Wyróżniamy dwa rodzaje dopełnień. Dopełnienie bliższe, bezprzyimkowe. Towarzyszą czasownikom przechodnim. Po przekształceniu zdania na stronę bierną dopełnienie staje się podmiotem. I zobaczmy to na przykładzie. Mamy takie zdanie. Uczniowie oglądają film. Oczywiście wyraz film jest tutaj dopełnieniem. Odpowiada na pytanie co. Zobaczcie. Oglądają co? Film. I kiedy to zdanie przekształcimy na stronę bierną, film jest oglądany przez uczniów, dopełnienie film w tym drugim zdaniu staje się podmiotem. Kolejny rodzaj dopełnienia to dopełnienie dalsze z przyimkiem lub bez przyimka. Towarzyszą czasownikom nieprzechodnim, których nie możemy przekształcić na stronę bierną. I zobaczmy przykład. Uczniowie myślą o egzaminie. Uczniowie myślą o kim, o czym, o egzaminie. I akurat w tym przypadku o egzaminie jest to dopełnienie dalsze, ponieważ nie można przekształcić tutaj czasownika całego zdania na stronę bierną. Dosyć dziwnie brzmiałoby zdanie. Egzamin jest myślany przez uczniów. Bez sensu, prawda? Ostatnia, drugorzędna część zdania to oczywiście okolicznik, który, jak sama nazwa wskazuje, informuje o okolicznościach danej czynności, stanu lub właściwości. Najczęściej okoliczniki wiążą się z czasownikami. Czasami bywa też tak, że okoliczniki określają przymiotniki i przysłówki, a więc wskazują na stopień jakiegoś stanu czy właściwość danego przedmiotu. Popatrzcie, kochani, na przykłady okoliczników. W pierwszym zdaniu pojedziemy do Krakowa. Okolicznik do Krakowa wiąże się z czasownikiem pojedziemy. W drugim przykładzie, bardzo brzydki, okolicznik bardzo określa przymiotnik brzydki. Zaś w trzecim przypadku okolicznik niezwykle określa przysłówek szybko. Moi drodzy, wyróżniamy kilka rodzajów okoliczników. Poznajcie je.
Okolicznik miejsca wskazujący cel wykonywania czynności. Pytania gdzie, skąd, dokąd, którędy. Przykład do parku. Okolicznik czasu, który określa czas trwania czynności lub stanu. I pytania kiedy, od kiedy, jak długo, jak dawno. Przykład latem. Okolicznik sposobu. Okolicznik określający sposób wykonywania czynności lub cechę stanu. Jak, w jaki sposób. I przykład głośno. Kolejny okolicznik przyczyny wskazuje przyczynę czynności lub stanu. I pytania dlaczego, z jakiego powodu. Przykład ze strachu. Okolicznik celu, który wskazuje cel wykonywania czynności. Pytania po co, w jakim celu. I przykład po zakupy. Okolicznik warunku mówiący o warunku koniecznym dla dokonania jakiejś czynności. Pod jakim warunkiem? W razie czego. I przykład w razie choroby. Następny okolicznik przyzwolenia mówiący o takim warunku, który powinien przeszkodzić, a nie przeszkodził w wykonywaniu pewnej czynności. Pytania mimo co, mimo czego, wbrew czemu. I przykład mimo ograniczeń. Okolicznik stopnia i miary to kolejna klasa okoliczników, ale czy macie ją uwzględniać, to zależy od waszych polonistów. Możecie też tę klasę okoliczników wyodrębniać w ramach okoliczników sposobu. Poza tym okolicznik stopnia i miary oznacza stopień natężenia jakiejś czynności, stanu lub właściwości. Odpowiada na pytania jak bardzo, ile, do jakiego stopnia. I zobaczmy przykłady. Do upadłego bardzo. Moi drodzy, to tyle o drugorzędnych częściach zdania. Zapraszam Was już od razu do trzeciego odcinka, w którym przeprowadzimy analizę składniową zdania pojedynczego lub jak to czasami się określa, rozbiór logiczny zdania pojedynczego. Zapraszam Was serdecznie. Do widzenia.